Hejka! Więc y, w zeszłym miesiącu planowaliśmy maj na y, dużej kartce z moimi naklejkami. Maj się skończył, więc czas zaplanować czerwiec. Y, zrobiłam to znowu taką prostą metodą jak y, ostatnio. Mianowicie mam tutaj dużą kartkę A trzy, y, mam tą swoją ramkę magnetyczną i mam wydrukowany czerwiec, także zacznę od tego, żeby go po prostu przenieść na tą dużą kartkę. No dobra, to podstawa czerwca jest gotowa. Nawet mi się w miarę równo udało zrobić. No to, no to lecimy. Będziemy tym zarządzać jak zwykle w sposób naklejkowy. Więc teraz tak, po kolei, co my tu mamy? Więc w sumie zacznę sobie od jakichś świąt okazji, bo to są takie rzeczy, które dobrze nadają dobrą ramę całemu miesiącowi. Zobaczymy, co z tego arkusza możemy jeszcze wykorzystać. Tu już chyba niewiele zostało. Czy mam jeszcze jakieś inne? O, tu będzie coś. Tak, dobra. To są takie stare arkusze, które już... Zresztą tutaj możecie zobaczyć różnicę między... To jest nowy arkusz z okazjami, a to jest stary. Te, te flagi mi tak średnio pasowały, ja jednak wolę takie naklejki a la przycisk, tak jak trochę w programie. Plus te są dużo lepiej wycięte niż te. Te, te były kiepsko wycięte, ale no ja do swoich planów mogę, mogę je zużyć. Wiadomo, że wy dostaniecie ładnie wycięte. Dobra, więc teraz tak. Piątego Zielone Świątki. dwudziestego trzeciego jak zawsze jest Dzień Ojca. No i pierwszego przecież jest Dzień Dziecka. Wiadomka. Więc to jest tak. Eee, czy imieniny, urodziny? Nie kojarzę, żeby ktoś miał ode mnie w tym miesiącu. Ale dobra, to już chyba są wszystkie, wszystkie rzeczy do zaplanowania. I teraz tak. Ja w zasadzie urlopu w tym miesiącu nie mam, ale mam gościa. I to sobie koniecznie zaznaczę. O, proszę bardzo. W sumie w jakim kolorze będą? A może, może znowu polecimy na różowo. Maj był na fioletowo, to teraz polecimy sobie na różowo. Eee, I teraz tak. Dobra, więc teraz mój brat przylatuje tutaj. No i teraz, ponieważ to jestem ja, to zaznaczę sobie pełnię i zaznaczam sobie nów, bo to dla mnie jest istotne. dwudziesty dziewiąty, dobrze. To tutaj mamy tak.
Dobra, i to jest w sumie moja, moja główna rama tego, co się będzie działo w tym miesiącu. E, fajnie, bo już widzę taki, taki ogólny zarys, no i wiadomo, że tam będę już w konkretnych sytuacjach jakieś nowe rzeczy konkretne mm, dokładała. E, co dalej, co dalej? Mm, aha, no to w sumie zostało mi tak naprawdę tylko wyżycie się artystyczne. E, jeszcze gdzieś miałam resztę... A, już, już mi się robi El Burdello. E, więc, a w sumie jeszcze sprawdzę, czy nie mam jakiegoś spotkania już zaplanowanego, bo to czasami mam. Okej, na razie nic nie widzę. Wiadomo, że potem muszę sobie pozaznaczać francuski te, yy, i takie, takie tam różne mm, przyjemności. Ale to, to, to dopiero potem. E, teraz lecimy z dekoracjami. No wianek, nie? Jak czerwiec to, to wiadomo, że wianek. Bo chyba dwudziestego pierwszego jest w ogóle przesilenie. No ale to innym razem. E, o, właśnie. Czerwcowy wianek. Jak czerwiec to też truskawki. No, okej, okej. E, ten motyl mnie... Bardzo lubię motyw tego, tego motyla, więc... E, a damy go sobie w pustym poniedziałku. On tu będzie dobrze pasował. E, czereśnie też koniecznie. E, znowu, to jest taki nieudany arkusz, który ja sobie sama wykorzystuję, ale wiadomo, że wy nie dostaniecie z dziurami. Tak, więc mamy tutaj czerwiec. Już bym skończyła ten arkusz. To tak, to tu damy piwonię. To jest w ogóle mega, że tu jest tak dużo miejsca na dekoracje i na dokładanie różnych rzeczy. Więc, więc tak, to mi, to mi bardzo pasuje. No to jak już grupujemy, to grupujmy. No i niech będzie, że e, truskawka będzie tutaj. I o, ten arkusz już skończyłam. Dobra, więc to jest mój plan na czerwiec. Zaraz, e, zaraz wieszamy. E, no i moja rama najbliższego miesiąca jest gotowa. Okej. Mój czerwiec wisi. Jak widać, cała rozpiska jest e, pokazana. Tak jak mówiłam, taka magnetyczna, magnetyczna rama, którą będę co miesiąc wykorzystywać. Także razem z naklejkami już dosłownie w parę minut zaplanowałam cały miesiąc. E, no i będę ten sobie plan ten uzupełniać na co dzień. Także powiem Wam, że super mi się to sprawdza, że on tak właśnie wisi sobie w... Tutaj, tutaj zaraz mam biurko, nie pokażę, bo jest bałagan, <laughs> ale w każdym razie super mi się sprawdza, że on tutaj wisi. No, także naklejkami da się planować nie tylko w planerze, ale też w planerze ściennym bardzo fajnie się to sprawdza. Także trzymajcie się, miłego czerwca, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami, a póki co dzięki za uwagę i do zobaczenia.